Uważam, że tu powinno być wpisane określenie projektowany szczelny kolektor ściekowy. Tak się też wpisuje w studiach. W studium z roku 2019 mamy wpisany na przykład projektowany rurociąg gazowy. Czyli coś, co było projektowane w 2019, zostało zapisane w studium na mapie, w formie tekstu i oznaczenia graficznego. Jeżeli tu mamy kanał ściekowy, który wiemy, że już teraz podlega obostrzeniom prawnym i nie powinien tutaj być, a za moment wejdą jeszcze kolejne obostrzenia, które, że tak powiem, zintensyfikują te ograniczenia, to tutaj nie ma racji bytu takie pojęcie jak kanał ściekowy. Tu powinien być projektowany szczelny kolektor ściekowy i proszę mi nie mówić, że tak jak pan Filip Sokołowski wielokrotnie mówił, że to nie ma znaczenia, co jest wpisane. Jeżeli nie ma znaczenia, co jest wpisane, to proszę tutaj zostawić, nie wiem, całe studium wyblankietować, po prostu zamalować na biały kolor i wtedy panu uwierzę, że rzeczywiście to studium nie ma znaczenia, co jest na nim napisane, narysowane i obliczone. Dziękuję.
Dziękuję. Panie Filipie, proszę z miejsca pan Labuda Panie Filipie.
Ja podszedł do mapy chcę podejść.
Aha, dobrze, okej.
Różnica pomiędzy czymś projektowanym, chodzi tylko i wyłącznie o oznaczenia. Tutaj mamy istniejący kanał, natomiast projektowane jest obejście. I w związku z tym, że rysunek jest jeden dla uwarunkowań i kierunków, to na tym rysunku znajdują się dwa oznaczenia. I to, co pani mówiła, że wcześniej w 2019 roku był oznaczany projektowany rurociąg, to dlatego było takie oznaczenie, ponieważ jego w tym miejscu nie było. A kanał w tym miejscu jest, przebiega tak. Natomiast tam, gdzie go nie ma, jest oznaczony jako projektowany. Ten zapis, który czytaliśmy wcześniej, nie jest do tej części, właściwie jest do każdej części, ale powiedzmy bardziej dotyczy tego istniejącego kanału, z którego wynika z tego zapisu, że można go przebudować. Taka jest różnica, że na rysunku ma pani jedno i drugie oznaczenia. I ja nie rozumiem, jak można nie rozróżniać tego. Jest jeden rysunek na uwarunkowania i na kierunki. Gdybyśmy mieli dwa rysunki, to bym się zgodził z tym, że rzeczy, które są na rysunku kierunki, nie mogą przedstawiać uwarunkowań, tylko przyszłe planowane inwestycje. Natomiast mamy jeden rysunek.
Panie Filipie, od razu powiem tak, jeżeli jest to jeden rysunek, jeżeli ten kanał ściekowy będzie się łączył tutaj przy ulicy Rumskiej, czyli tam, gdzie mamy ten fioletowy pas, łączy się jakby kanał ściekowy z przyszłym kolektorem, to dlaczego tam dalej jest napisany kanał ściekowy?
Ja zadam jedno proste pytanie. Wskazywaliście Państwo na plan miejscowy, który dla Kazimierza został uchwalony. Czy studium powodowało, że nie dało się tam wpisać dopuszczenia szczelnego kanału?
Ale panie Filipie, nie, pan nie odpowiedział na moje pytanie.
Powodowało, ale proszę mi odpowiedzieć prosto na pytanie.
Ja zadałam pytanie, dlaczego tam przy Rumskiej, nad fioletowym pasem jest wpisany kanał ściekowy, a nie kanał ściekowy, na przykład slash, czyli łamany przez przyszły kolektor ściekowy. Dlaczego?
Bo to jest uwarunkowanie. W tekście jest wpisane, co można z tym zrobić.
Ale my chcemy...
Pokazywałem Pani różnicę, że przerywaną linią tą, która jest, wychodzi poza wieś Kazimierz, jest oznaczony projektowany kolektor, którego tam nie ma fizycznie dzisiaj. Natomiast w miejscu, gdzie on jest na rysunku, jest oznaczony jako kanał ściekowy, bo to z mapy, to jest oznaczenie.
Czyli mamy na rysunku nad tym fioletowym pasem mamy zaznaczony też przyszły kolektor?
Nie mamy oznaczenia takiego, ale mamy w tekście napisane, że dopuszcza się.
Drodzy Państwo,
Ale rozumie pan, właśnie na tym polega problem.
drodzy
Znaczy,
Na tym polega problem.
Państwo, ja bym prosił, ta dyskusja też się odbywała w czasie trwania komisji, więc bym prosił, żebyśmy już też nie powtarzali się, nie
musielibyśmy dublować oznaczenia. Chodzi o to, że musielibyśmy dublować oznaczenia.
Nie, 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 panie Filipie, to zróbmy kolektor, żeby nie dublować jakby oznaczeń.
zapętlali w temacie. Dobrze, drodzy Państwo, dziękuję. Proszę bardzo, jeszcze radny Marcin Buchna.
Pytanie do pana projektanta. Czy jest jakiś termin
Ale nie, ale...
Rozumiem, że to są uwarunkowania
Nie.
A działania gminy, żeby
że
Wysoka Rado, Panie Wójcie,
O czym ja nie odpowiadam.
to tak samo tereny budowlane.
drodzy goście, Panie Wójcie, temat kanału, Panie Prezesie, dziękuję.
Nie ma. A co ma?
Temat kanału jest tematem bardzo ważnym dla gminy i dla mieszkańców.
Dokładnie.
Ale te spory, Pani Euniko, przepraszam, to chyba nie w tym miejscu i nie o tej, nie na ten moment. A już przepraszam, pozwoli Pani, ja się wypowiem.
Panie radny, to jest strategiczna sprawa.
Pani bardzo fajnie żongluje tymi swoimi informacjami i dobrze Pani powiedziała. PEWiK nie ma operatu wodnoprawnego na wprowadzanie ścieków do gruntu.
No.
Ma operat wodnoprawny na spuszczanie ścieków z punktu A do punktu B, do zatoki. Ja jako radny wielokrotnie sygnalizowałem na zebraniach wiejskich. Pan wójt, mam nadzieję, dojrzy do tego.
Że jednak te kontrole będą właściwe, wykaże się nieszczelność tego kanału i będzie to podstawą do uchylenia operatu wodnoprawnego, że w sposób niewłaściwy być może jest to eksploatowane, użytkowane ta instalacja. To jest forma skuteczna do tego, żeby uporządkować i żeby zbiornik wody pitnej był chroniony. I za tym ja jestem. Za skutecznym działaniem. Bo jeśli pan wójt wykaże, że ktoś użytkuje nieszczelną instalację, to jest to podstawa do tego, żeby taki operat uchylić, a w ten czas PEWiK, jestem przekonany, będzie tutaj biegał z panem wójtem i uzgadnić jak najszybciej po prostu naprawiać instalację, żeby była szczelna i hermetyczna. Taka powinna być droga działania. I tutaj z panem projektantem się zgadzam, że jeśli we wcześniejszym studium była podobna sytuacja, a była możliwość uchwalenia planu miejscowego, a już nie wspomnę, że wcześniej ten kanał przecież został zmodernizowany, co prawda nie tak jakbyśmy oczekiwali, bo tamte stosunki wodne zostały zakłócone, ale chociaż ścieki w szczelnej rurze płyną, bo zamiast materacy kamiennych zasypano go gliną i ludzie mają po prostu w piwnicach wodę.
Nie, ja pojęcia.
To takich projektów nie chcemy, żeby dalej realizować. My chcemy takie właściwe, ale tutaj inna forma działania. Panie wójcie, zachęcam pana, ja panu pomogę. Naprawdę, jako prezes organizacji ekologicznej panu pomogę, tylko więcej chęci walki o tych mieszkańców i o te badania rzetelne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo.
Nie było odwołania od pozwolenia wodnoprawnego, a pan wójt wiedział o
Tak
Ale jak jest
tym.
króciutko, proszę, tak króciutko,
naruszenie, można uchylić.
O, to jest inna sprawa.
żeby...
No ale to przedstawienie tych badań może pan przedstawi teraz te badania. Jakie pan ma w BIP-ie?
Panie wójcie, na komisji rozmawialiśmy na temat badań. Stwierdził pan przed chwilą, że te badania są już na stronie, na BIP-ie podane do wiadomości. Nie przeglądałam. Mam tylko pytanie, w których miejscach był badany tenże grunt? Czy pan jest zorientowany, czy w tej strefie, którą tu pani Eunika pokazywała, on również został badany? Wiemy, że pierwotnie tym kanałem płynęły ścieki, podczyszczane tylko. Czyli było jednak zanieczyszczenie naszych gruntów i uważam, że na tym terenie wzdłuż kanału to nam się należy rekultywacja tych terenów, bądź rewitalizacja, odnowienie, nie wiem, to już będzie zależało od nas. A jeśli jestem zaniepokojona nawet tym, są badania, niczego, tak jak pan mówił, one niepokojącego nie wskazują dla nas, czyli jest, odpowiadamy sobie, jest wszystko w porządku. Natomiast my znamy przeszłość, jaka była.
To nie wyparowały te zanieczyszczenia. Co więcej, były liczne awarie. Nawet i dziś do mnie dochodzą takie informacje, nie wiem, czy sprawdzone, niesprawdzone, że na 2 tygodnie wyłącza się nieraz pracę w oczyszczalni z tego względu na tak zwany przegląd techniczny, jak się odbywa.
To jest w pozwoleniu wodnoprawnym zapisane.
Nie wiem, czy to jest prawdziwa informacja, czy nieprawdziwa. I my udajemy, że nie ma problemu.
Prawdziwe.
Jest ogromny problem. Co więcej, ja uważam, aglomeracja, bo to należy do aglomeracji Gdynia, jest winna nam pomoc w tym, aby te grunty zrewitalizować, przywrócić ciek Zagórskiej Strugi, bo on i tak naturalnie ciąży, te wody powierzchniowe i tak zbierają się w tym zlewisku Zagórskiej Strugi. Stąd mój wniosek był na ostatniej komisji do spraw finansów i strategii rozwoju, abyśmy się zajęli raportem. W poprzedniej kadencji jeden raport, tylko omawialiśmy, raporty się robi co 2 lata. I tam wykazywane są jakość wód. A tu, jeśli chodzi o Zagórską Strugę, nie wskazuje się z tego względu, że no nie ma dostępu, jest to kanał. Kolektor nietraktowany. Jest Zagórska Struga później, która włącza się do kanału leniwego. Natomiast te tereny nie mamy podanych wskaźników, jeśli chodzi o jakość wody, która płynie. Tyle i aż tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani Mirko, tutaj pani się już nawet uprzedziła i kolejne punkty tej uwagi gdzieś tam poruszyła, więc
To już nie będę dyskutować.
ktoś z Państwa radnych jeszcze? Proszę bardzo, panie wójcie.
Pani Radna, jedna krótka informacja, to już było 3 tygodnie podane, jak podawaliśmy informacje na naszych stronach odnośnie wynikach badania kanału. Pani Radna, to nie chodzi o to, że czy jest wszystko w porządku, czy nie, tylko podawaliśmy lokalizację. Była mapka z lokalizacjami. Kazimierz, mosty rejon ulicy Jodłowej, mosty w rejonie ulicy, w rejonie Dworku i Mechelinki koło parkingu. 4 lokalizacje, które były robione bezpośrednio przy kanale zrzutowym i w 4 lokalizacjach wyszło, że nie ma żadnych przekroczeń i pod tym względem jest wszystko ok. Także informacje też są jeszcze szczegółowe, że tak powiem, wszystko na naszych stronach, na BIP-ie, można się z tym doskonale zapoznać. Dziękuję.
To jak Państwo będą mieli jeszcze tej kwestii akurat tych badań, bo wiem, że tu się pojawiało już niejednokrotnie, to oczywiście w punkcie wnioski to jak najbardziej wtedy możemy wrócić. Drodzy Państwo, przechodzimy do głosowania. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer 32, punkt 6. Głosujemy elektronicznie.
Jeszcze radna Alina Szydowska będę prosił. Dziękuję bardzo. 10 głosami za, przy 3 głosach przeciwnych i jednym głosie wstrzymującym. Uwaga numer 32 punkt 6 została nieuwzględniona. Proszę bardzo, punkt 7 do uwagi.
Punkt 7. Fragment dotyczący zanieczyszczenia wód podziemnych pomija problem nieszczelnego kanału ściekowego. Uzupełnić ten fragment projektu studium. Uwaga nieuwzględniona. Kanałem ściekowym odprowadzane są ścieki, odprowadzane są z oczyszczalni ścieków ścieki już oczyszczone. Nie stanowią one poważnego niebezpieczeństwa zanieczyszczenia wód podziemnych. Badania zlecone przez Urząd Gminy Kosakowo pod tytułem Ocena stanu zanieczyszczenia środowiska gruntowego wykonana przez Laboratorium SGS Polska, Pracownia Środowiskowa nie wykazała przekroczeń dopuszczalnych zawartości substancji powodujących ryzyko szczególnie istotnych dla ochrony powierzchni ziemi.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo o opinię komisji.
Punkt 7, tak?
Tak.
4 głosami za i 1 głosem przeciw. Uwaga została nieuwzględniona.
Dziękuję bardzo. Państwo radni, proszę bardzo, panie radny.
To nie widać, gdzie to na mapie, na wszystkich ogłoszeniach. Nie? No, no. No ja patrzyłem.
Szkoda, że pana wójta nie ma. <clears throat> Szanowna Rado, drodzy goście, jak słyszę to uzasadnienie, że wyniki badań nic nie wskazały. Ja nie chciałbym powiedzieć, że te wyniki były sfałszowane.
Mówisz, zawiadomienie.
Ale mówi pan.
Nie, właśnie pani radna, niech pani posłucha mojej wypowiedzi.
Ja bardzo słucham.
Od zakresu badań tak naprawdę zależy to, co ujawnimy. Od zakresu i gdzie badamy i co badamy.
Dobrze, zgadzam się.
To jest bardzo kluczowe. Pani tam uczestniczyła w tych badaniach odnośnie zatoki i co wyszło? Bo lepiej jak sprzed wojny, a wszystko tam umiera. To pani w tych badaniach kiedyś w Pierwoszynie była i myśmy zakwestionowali zakres tego projektu do ministra. I w tej chwili
Panie radny, ja bym prosił do punktu uwagi.
próbuję pani radnej uzmysłowić po prostu, jakie są różnice w stosunku co do zakresu.
Panie radny, bym prosił, tak, odnosić się do uwagi.
I teraz wracając jakby do tej uwagi.
Proszę atakować projekt, a nie ludzi.
My po prostu wnioskowaliśmy jako Stowarzyszenie Nasza Ziemia, jako ja, jako radny, żeby przeprowadzić badania na szczelność, nie badania na zanieczyszczenie gruntu. Wielokrotnie to sygnalizowałem pani radnej Piotrowskiej i innym, że to do niczego nie prowadzi.
Bo jest pytanie, gdzie ten odwiert był zrobiony, jak blisko po prostu, w którym miejscu, ale gdyby badania były na szczelność kanału przeprowadzone, ukierunkowane, to w ten czas być może byśmy byli w innej sytuacji i byśmy wtedy powiedzieli, czy ten operat wodnoprawny jest podstawa jego do uchylenia, do zaskarżenia, albo ze względu na naruszenie prawa, czy nie.
Państwa, proszę o spokój.
I taki powinien być kierunek działania. I dla mnie to nie zaskakuje, tylko jak słyszę, że wyniki nic nie pokazały, no bo kwestia jest, jak dostaniemy te dokumenty, to w ten czas, panie przewodniczący, będziemy mogli bardziej fachowo się do tego odnieść i ja to na najbliższej sesji zrobię.
Podane ile metrów
Bo w ten czas będzie przede wszystkim głębokość, strefa, jakie miejsce, czy tam, gdzie faktycznie była ta nieszczelność, a po drugie przecież wszyscy mieszkańcy tu wiedzą, że kanał był eksploatowany od 60.
Powiedz to, bo ja sam
lat i płynęły ścieki nieoczyszczone, dopiero w pewnym momencie podczyszczano.
nie wiem, czy to dopuścić.
PGNiG pobierało na pewnym odcinku to, co panie Henryku, pan tam próbuje, że gdzieś się zgubiły te ścieki, na pewno, ale nie w takich ilościach, jak pan podaje, bo tam jeszcze PGNiG do ługowania brało po drodze. A w związku z tym, że było ryzyko, że płyną ścieki nieoczyszczone, to budowali osadnik po to, żeby te grube elementy odseparować. To jest dowód na to, że ścieki płyną czasami takie, ale również płyną te nieoczyszczone. Także to uzasadnienie po prostu naprawdę uważam, że jest nietrafione. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, Pani Radna.
Będzie tak dalej. Baterie się
Chciałabym Państwa zaprosić na początek naszej kadencji, kiedy była złożona propozycja, między innymi z mojej strony, o założenie Komisji do Spraw Ochrony Środowiska. Państwo jako radni zaprotestowaliście temu, że to nie jest potrzebne. Tymczasem kilka osób działających tutaj w Radzie z ramienia Stowarzyszenia Nasza Ziemia dbamy o to, żeby obserwować, co się dzieje. Między innymi te uwagi a propos kanału, szczelności, badania gruntu, tego, co robią mieszkańcy sami, którzy swoje sołeckie pieniądze przeznaczają na ochronę środowiska, żeby zbadać, w jakim środowisku żyjemy. Nie jest dobrze, proszę Państwa, jeśli patrzymy obojętnie na swój świat, w którym jesteśmy zanurzeni. Woda to jest nasze środowisko, w którym żyjemy. I to, że zatokę mamy zanieczyszczoną, to też jest konsekwencja ustępstw wszelkich, które dokonywaliśmy jako mieszkańcy. Teraz robimy ustępstwa, żeby nie dociec prawdy, co się dzieje z tym kanałem, czy woda jest zanieczyszczone, ścieki przedostają się do naszych wód podziemnych. My tego jakby nie oczekujemy, że zbadamy. Ktoś za nas zbada. A tymczasem mamy stać sobie obojętnie i patrzeć i krytykować tych, którzy się o to niepokoją.
Komisja, która by powstała jako jeszcze jedna z komisji ochrony środowiska, miałaby szansę tę sprawę przeprowadzać przez uchwały naszej Rady. Nie dopuściliście Państwo do takiej komisji, że istnieje w ramach istniejącej Komisji Finansów ta możliwość. Nic się nie robi w tej sprawie. Radni tylko patrzymy, że wszystko jest ok. Może jest ok, drodzy Państwo. Ja nie chcę być prorokiem, że wszystko jest czarne i B. Jeśli jest ok, zyskamy spokój wewnętrzny i będziemy żyć sobie spokojniej. Nie chodzi mi o to, żeby teraz się tutaj użalać nad tym, co się dzieje w naszej gminie. Chodzi o to, że dzisiaj procedujemy bardzo ważne studium. Mamy poszerzoną wiedzę o wiele aspektów naszego życia. I tutaj mówimy o tym, że i komunikacja, i ten nadmiar zatrudnienia. Wiele rzeczy poruszyliśmy, nie będę tego sięgać. Ale dotknęliśmy tkanki naszego życia, wody. I zobaczcie Państwo, cokolwiek byśmy ominęli, nie ominiemy tego tematu i wróci do nas. I proszę, żebyśmy patrzyli na to odpowiedzialnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, Pani Radna. Drodzy Państwo, coś jeszcze?
Można? Chciałem tylko uzupełnić krótko.
Panie Henryku, proszę, w dwóch zdaniach dosłownie bym prosił.
Tak. Tak, dosłownie. Jak myślę, wielu tutaj radnych wie, że od lat nad tym tematem się tym interesuję, tym tematem i wystąpiłem o badania do PEWiK-u i nie takie badania, jak tu gmina złożyła tam, nie wiem za ile, a tylko oni za kilkaset, no ponad 100 tysięcy zrobili badania i one są bardzo obszerne, są opublikowane, więc można do nich dojść, jak się chce, z których wynika jednoznacznie, że jest kanał bez dna i przecieka, te oczyszczone w cudzysłowie ścieki przesiąkają na powierzchni 2 hektarów, bo tyle jest tego dna. I tam jest podany konkretne ilości ścieków, które wypływają z oczyszczalni, są pobierane, tak jak pan Buchna wspomina, do płukania kawern, teraz już nie, ale to wszystko jest zbilansowane i podane.
300 tysięcy metrów sześciennych wsiąka w grunt. Brakuje. Z oczyszczalni wypływa, do zatoki nie wchodzi. Czyli nie, bezdyskusyjnie, co dodatkowo w pozwoleniu wodnoprawnym z 2019 jest wyraźny zapis, że przez 2 tygodnie w roku dopuszcza się nieoczyszczone ścieki, bo mają właśnie to, co pani Piotrowska wspomniała, w pozwoleniu wodnoprawnym. Z Wód Polskich otrzymałem pismo, z którego wynika jednoznacznie, z gminy też potwierdzenie, nie było odwołania gminy od tego pozwolenia wodnoprawnego, w którym jest pozwolenie wodnoprawne jest tylko na odprowadzanie ścieków do zatoki, ale nie na wsiąkanie 300 tysięcy metrów do gruntu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani Burmistrzu, przechodzimy do głosowania. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer 32 punkt 7. Głosujemy elektronicznie. Dziękuję bardzo. 11 głosami za, przy 4 głosach przeciwnych. Uwaga numer 32 punkt 7 została nieuwzględniona. Proszę bardzo o punkt 8 tejże uwagi.
Uwaga 8 A. Pominięto informacje na temat sposobu odprowadzania oczyszczonych ścieków z grupowej oczyszczalni Dębogórze do zatoki. Brak zapisu, że ścieki odprowadzane są nieszczelnym kanałem. Treść studium nie odnosi się do sposobu odprowadzania oczyszczanych ścieków z oczyszczalni. Informacja o nieszczelności kanału nie jest potwierdzona oraz nie jest istotna dla takiego dokumentu jak studium. Brak dowodów na nieszczelność kanału oraz zanieczyszczenie gleby wzdłuż kanału ściekowego przez badania zlecone przez Urząd Gminy Kosakowo. Ocena stanu zanieczyszczenia środowiska gruntowego wykonana przez Laboratorium SGS Polska nie wykazała przekroczeń dopuszczalnych zawartości substancji powodujących ryzyko szczególnie istotnych dla ochrony powierzchni ziemi.
Dziękuję. Proszę bardzo o opinię komisji.
To jest przerażające, że takie coś, że to jest przerażające, że oni mówią, że nie tego, że nie wiedzą o tym.
Punkt 8.
Komisja 4 głosami za i 2 przeciw nie uwzględniła.
Tak, to może, bo to twój temat, nie?
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych?
Kto nami rządzi?
Tak, tutaj myślę, że uwaga jest, było temat bardzo obszernie poruszany przy tym.
Znaczy ja jedną.
Nie, no tu
Proszę bardzo, panie radny.
Jedną krótką.
doszło wyjaśnienie, nie? Bez sensu.
Szanowna Rado, drodzy goście, już ten temat przerobiliśmy tu dosyć szeroko, ale ja tylko chciałbym dodać, ściek jest zawsze ściekiem. Po to został operat wodnoprawny wydany, żeby on płynął od miejsca A do miejsca B. I to nie ma znaczenia, czy to jest Kryniczanka, bo kiedyś mieliśmy spotkanie po prostu z prezesem jeszcze ówczesnym spółki PEWiK. To też przekonywał nas, mieszkańców na jednym ze spotkań, że to jest ta woda, ten ściek czyszczony jest o podobnych parametrach właśnie jak Kryniczanka, ale nie chciał się tego napić.
Jak woda w Dębogórzu.
Ściek jest ściekiem. Oczywiście jest to ściek podczyszczony, on ma mniejsze ładunki, on może nie wpływać tak agresywnie na środowisko, dlatego badanie na szczelność byłoby jak najbardziej wskazane i w ten czas byłoby to jednoznaczne i można byłoby na tej podstawie wnioskować o to, że jeśli doszłoby do naruszenia prawa, to taki operat wodnoprawny można byłoby uchylać. Także panie wójcie, jeszcze raz zachęcam do tych badań.
Na 100%.
Prawnika mamy bardzo dobrego, myślę, tutaj w gminie Kosakowo i ja myślę, że on tą sprawę pod względem formalno-prawnym przeprowadzi koncertowo. I wtedy pan zobaczy, jak PEWiK tutaj będzie biegał i sprawę uporządkujemy raz na zawsze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, panie Mirko.
Bardzo irytuje mnie odpowiedź brak dowodów na szczelność kanału. Przepraszam bardzo, nie wiem. Większość osób z Mostów wie i z innych miejscowości, że ten kanał jak nie ma dna, nie jest szczelny. A my wpisujemy taką odpowiedź, radnym wpisujemy. Co więcej, bo nie możemy wpisać do studium. A kto nam broni wpisać, że mamy nieszczelny, nie ma uszczelnionego dna? Nie mamy takiego zakazu. Więc treść, bo my odpowiadamy i będziemy podnosić dziś w trakcie głosowania rękę za tym i my się zgadzamy z tym, że nie ma, potwierdzamy to. Kanał nie ma dowodów, nie mamy. Gdybyśmy sobie wpisali, że jest bez tego dna, nikt nam nie broni, bo napiszemy prawdę, napiszemy. A niech odwrotnie nam udowadniają, że faktycznie on jest szczelny.
I mam pytanie jeszcze, panie wójcie, z tego względu, że na zebraniu w Mostach był taki wniosek o zbadanie szczelności kanału. Prawdopodobnie ten wniosek został skierowany do głównego inspektora ochrony środowiska w Gdańsku. Jaka jest odpowiedź? Bo przed chwilą wyszłam, żeby zweryfikować, bo rozmawiałam z panią od ochrony środowiska i nie znam treści tejże odpowiedzi, bo mówiła, że ja tak zrozumiałam, no bo wygląda na to, że może źle zrozumiałam, że jest w biurze rady, stąd wyszłam, że miały być dane wszystkie te wyniki tychże i badania, i tego wniosku na szczelność kanału. Jaka jest odpowiedź?
Pani radna, ale ja w tej chwili nie odpowiem na to pytanie. My jesteśmy w temacie projektu studium. Dobrze, że włączyłem. Pani radna, ja w tej chwili nie odpowiem na to pytanie, bo dokumentów, które się przewijają w urzędzie, jest naprawdę bardzo dużo. To jest temat niezwiązany ze studium obecnym. Jeżeli pani złoży takie zapytanie, to postaramy się oficjalnie na to odpowiedzieć.
Bo jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak
Dobrze.
wyniki.
Drodzy Państwo, dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Głosujemy. A dobrze. Głosujemy nad nieuwzględnieniem uwagi numer 32 punkt 8a. Głosujemy elektronicznie. Jest jeszcze. 8 głosami za, przy 4 głosach przeciw i 3 głosach wstrzymujących. Uwaga numer 32 punkt 8a została nieuwzględniona. Poproszę o uwagę o punkt 8b.
Uwaga 8b, strona.